Adobe Premiere Pro pozwala nam na tworzenie przejść między klipami wideo, między zdjęciami, a także między audio. Zacznijmy od przejścia między dwoma klipami wideo. Bierzemy dwa różne klipy. Na pierwszym mamy człowieka biegnącego, na drugim mamy lecący samolot. I w tym momencie przejście między nimi jest czyste. Jest to po prostu clean cut. I zmianę między jednym a drugim klipem możemy załagodzić, wstawiając między tymi klipami przejście. Najbardziej podstawowym sposobem, który jest fabrycznie też ustawiony przez Adobe Premiere Pro, jest ustawienie takiego przenikania. Czyli klikamy prawym przyciskiem myszy na tą tutaj kreskę, także ona się zaznaczy na czerwono i klikamy Apply Default Transition. Ale czasami może pojawić nam się taka informacja. Ona oznacza, że w tym momencie to przejście nie ma zbyt wystarczającej ilości danych, aby działać poprawnie. Pokażę Wam na przykładzie. Czyli odpalę to przejście i zobaczcie na tego chłopaczka, co się z nim stanie pod koniec. Widzieliście? Zatrzymał się. A zatrzymał się dlatego, że po prostu Adobe Premiere Pro w tym miejscu, gdzie tak naprawdę jeszcze ten film powinien zanikać, ten film się kończył. Dlatego wziął, po prostu skopiował ostatnią klatkę i przeciągnął ją przez ten odcinek. Tak samo możecie zobaczyć w tle, tutaj widać ten samolot i on nie jest w tym momencie w ruchu do momentu, aż nie wejdzie na swój właściwy klip, czyli to całe, co jest tutaj, to jest przed tym klipem z samolotem, jest to po prostu skopiowana pierwsza klatka. Te ukośne kreski na przejściu właśnie oznaczają, że to przejście nie będzie działać poprawnie, czyli skopiuje informację z ostatniej klatki i przeciągnie ją na drugi klip. Jak temu zaradzić, żeby to przejście działało poprawnie? Rysujmy te klipy i zobaczcie tutaj. Widzicie ten trójkącik i ten trójkącik, który jest tutaj w rogu. To oznacza, że w tym miejscu film się zaczyna i przed tym filmem nie ma żadnych klatek. Widzicie, jak chciałbym go przeciągnąć, nic się nie dzieje. A zobaczcie, co się stanie, jak skrócę tutaj ten filmik, skrócę tutaj ten filmik i w tym momencie nadam na niego, to się nazywa właśnie cross dissolve. Widzicie? Kolor tego przejścia automatycznie się zmienił. Nie ma tutaj ukośnych pasków. To oznacza, że to przejście teraz działa poprawnie. Pokażę Wam to wizualnie, jak to wygląda też tutaj.
W tym momencie widzicie, ten filmik sięga dotąd, ten filmik sięga dotąd, więc to przejście jest w stanie wziąć sobie trochę tych klatek, trochę tych klatek, które w tym momencie są poza filmikiem, czyli tak, żeby takie przejście działało, filmik nie powinien kończyć się na ostatniej klatce, musimy dać mu zawsze ten zapas, czyli w tym momencie, no na przykład tą sekundę. Usunę to i zobaczcie teraz, jak wygląda to przejście. Widzicie? Samolot leci od samego początku, a chłopak biegnie do samego końca. I teraz tak, dlaczego to się nazywa Apply Default Transition? Już Wam tłumaczę. Wchodzimy w zakładkę Effects, otwieramy Video Transitions i pod Dissolve mamy zaznaczone jedną. Jedną tylko mamy na niebiesko. Jeśli jakieś przejście jest ustawione na niebiesko, to oznacza, że ono jest tym przejściem głównym. Czyli w tym momencie, jak daję tutaj Default Transition, to widzicie, daje się cross dissolve, daje się ten efekt. A zamieńmy to na przykład na to, czyli Set Selected to Default Transition, klikamy i zmieniam tutaj i widzicie, mam Dip to Black, Dip to Black i w tym momencie robi się coś takiego, czyli to idzie do czarnego i to z czarnego wchodzi. Robi się nam takie przejście. Ale wróćmy do cross dissolve, z racji tego, że jest to najczęściej używane i dlatego jest fabrycznie ustawiony przez Adobe Premiere Pro. Teraz możemy także edytować długość tego przejścia, czyli rozciągając go tutaj. Widzicie? Mogę tylko dotąd rozciągnąć, a to dlatego, popatrzcie, w tym miejscu ta część mi blokuje. To mógłbym jeszcze rozciągnąć, ale ciągnąc tutaj rozciągają się one jednocześnie, ale z przyciśniętym klawiszem Shift możemy wyciągać je nieregularnie, czyli moglibyśmy zrobić tak, moglibyśmy zrobić tak, ale w tym momencie mamy na maksymalnie rozciągnięty ten klip z samolotem bierze maksimum danych jeszcze z tej części, którą tutaj u góry widzicie, a filmik człowieka, który biegnie, wykorzystuje maksymalną ilość danych z klatek, które są po nim. Ale jest ustawiony Dip to Black, ustawmy cross dissolve, rozciągnijmy, z shiftem dociągnijmy tego. O. Oczywiście cross dissolve i te wszystkie dissolve'y to nie są jedyne przejścia. Przejrzę z Wami jeszcze kilka przykładowych, ale tak naprawdę najlepiej jakbyście sami to sobie przeklikali. Na początek wrzucę z powrotem te dwa klipy. Przechodzimy do zakładki Effects. Możemy na przykład dać coś takiego.
Robi się taki efekt. Efekty możemy nakładać na efekty i się będą zamieniać. Możemy zrobić taki efekt. Tak jak mówię, tych efektów jest bardzo dużo, no nie będę teraz przez każdy efekt przechodził. Ładnie jest tutaj podzielone są na grupy, więc można to wszystko ładnie sobie wyszukiwać. Jeszcze tymi przejściami możemy kończyć i zaczynać filmiki. Pokażę Wam na przykładzie. Rozpoczynamy filmik, ale chcielibyśmy, żeby on się zaczynał od czarnego. W tym momencie kliknijmy na początku Apply Default Transition i zobaczcie, co się dzieje. On się zaczyna z czarnego. O, taki ładnie, taki na początek może być. I powiedzmy, żeby koniec tego filmiku też. Mamy jakiś spokojny koniec i chcemy, żeby po prostu przeszedł do czarnego. O, tak to wygląda. W tym momencie zaprezentuję Wam ciekawą funkcję, jaką jest tutaj pod ikonką New Item, taka pozycja jak Color Matte. Tworzy nam obrazek o jednolitym kolorze. To najczęściej polecam, żeby było takie, jakie się ustawia automatycznie, bo to się ustawia takie, jakie jest sekwencja, więc w tym momencie wybieramy, że będzie HD. Pojawia się wybór koloru. Możemy oczywiście jaki chcemy. To weźmy na przykład, żeby było takie ładnie błękitne. I możemy ją nazwać. W razie jak mamy dużo, nazwijmy ją blue. W tym momencie pojawia nam się tutaj w plikach. Możemy zrobić nowy kosz i tą matę wrzućmy tutaj. I jak przełączymy na timeline, to zobaczcie, teraz nasz filmik będzie przenikał z takiego właśnie błękitnego, a tutaj będzie nam przechodził do błękitnego. Oczywiście kolor tego możemy zmienić klikając dwukrotnie. Czyli w tym momencie na przykład na białe zmieńmy. I nasz filmik będzie się kończył do białego. Dobra, ale tak jak wspominałem, przejścia możemy jeszcze robić między audio. Czyli w tym momencie wybierzmy sobie dwie piosenki i w tym momencie jak je przyłożę jedno obok drugiej, to słuchajcie, co się dzieje. Słychać w tym momencie to cięcie. Jest takie ostre i automatycznie każdy by zauważył, jeśli by się coś takiego zrobili. Dlatego bardzo przydatne jest tutaj, tak samo jak tam, kliknięcie prawym przyciskiem myszy Apply Default Transition. I posłuchajcie tego teraz. Jest już troszeczkę łagodniej. Możemy, żeby było bardziej łagodnie, wydłużyć to.
Nie jest to perfekcyjnie, bo tak jak słychać, te dwa klipy kompletnie nie pasują do siebie. Chciałem tylko po prostu zaznaczyć, że to przejście między nimi stało się już dużo bardziej łagodne. Tak samo możemy kliknąć na koniec muzyki i w tym momencie będzie nam się ona wyciszać. Można oczywiście to wyciszenie zrobić dłuższe. Można tak samo zrobić to jako zgłaśnianie, czyli w tym momencie ta piosenka się zgłaśnia od samego początku. Teraz wchodząc w zakładkę Effects, w zakładkę Audio Transitions mamy tylko jedną podzakładkę Crossfade i trzy efekty. Constant Gain, Constant Power i Exponential Fade. Constant Power ustawialiśmy przed chwilą, bo były ustawione jako Default Transition z racji tego, że jest dookoła niego ta niebieska obwódka. Teraz pokażę Wam na tych klipach, jak to wygląda dokładnie. Weźmy trzy razy ten sam klip i na tego wrzućmy Constant Gain, na drugi wrzućmy Constant Power, a na trzeci wrzućmy Exponential Fade. Trochę wydłużmy do tego samego momentu i posłuchajmy teraz, jak one się kończą. No tak, między pierwszym a drugim prawie w ogóle nie ma różnicy. To później Wam pokażę też dlaczego. I jeszcze trzeci. Tu muzyka, słychać było, że w pewnym momencie bardzo szybko się wyłączyła. Otóż wszystko tutaj zależy od przebiegu tego zakończenia. Od razu pokażę Wam keyframe'owanie. Ta kreska, tak jak pamiętacie, to jest ścieżka audio. Czyli możemy ją w tym momencie regulować ciszej, głośniej, ale przesuwając tą kreskę wpływamy na całe audio jednocześnie. Chcemy odwzorować, czyli w tym momencie, żeby to się wyciszało. To jest bardzo łatwe. W tym miejscu mniej więcej, żeby było równo z tym i z tym, robimy kropeczki i tą kreskę przeciągamy w dół. Czyli to jest graficzne odwzorowanie dokładnie tego, co się dzieje tutaj. Możemy wyciszyć tą ścieżkę, zobaczcie. I teraz wyciszyć górną. Można powiedzieć, to jest dokładnie to samo. I teraz mamy Constant Power. Działa dokładnie tak samo, tylko jest złagodzone. Czyli w tym momencie też mamy tutaj Przeciągniętą kropeczkę w dół, keyframe'a, ale mamy zmienioną interpolację tych kropeczek, bo wszystko się załamuje liniowo. Ale teraz wchodząc w Effects Controls mamy tutaj taką zakładkę. O tych zakładkach dokładniej będę mówił w części w animacjach, bo tutaj już się wpływa na czas. To jest jakby też nasza oś czasu, a to są keyframe'y, które mają różne wartości i te wartości zmieniają się w czasie. Ale zaznaczamy te dwa keyframe'y prawym przyciskiem i ustawiamy Bezier. Bezier oznacza, że to jest tak zwana krzywa Beziera, która jakby załamuje tą prostą, ją wygładzając. Widzicie, możemy zrobić ją tak. Każdy wtedy keyframe dostaje taką rączkę, którą można manipulować, czyli możemy zrobić tak, możemy zrobić tak. Zobaczcie, co teraz wyjdzie. Dźwięk poszedł ciszej, głośniej i do cichego, ale chcemy odwzorować to, co się dzieje tutaj. To jest mniej więcej coś takiego, czyli ten dźwięk też maleje, ale tak jakby po takim łagodnym stoku zjeżdża. Nie jest to prosta linia, tak jak mieliśmy tutaj, tylko jest to taka łagodniejsza linia. Zobaczcie, wyciszę to i teraz wyciszę to. Exponential Fade. Ją możemy, robimy tutaj też keyframe'a, tutaj keyframe'a, zamienić na Bezier. Tego ściągamy tutaj, tego robimy tutaj. Czyli w tym momencie, w tej części zaczyna się bardzo szybki spadek. I zobaczcie, jak to wygląda u mnie. W takim razie, jak to działa na przejściu. Chcemy Exponential Fade na nim zrobić, więc w tym momencie by się zrobiło coś takiego. Już Wam pokazuję. Tu się robi keyframe, tu się robi keyframe. Czyli to przejście graficznie wyglądałoby tak. Bardzo szybko się ścisza, a ten klip bardzo szybko się zgłaśnia. No, tu akurat tego przejścia zbytnio nie było słychać, bo ten sam klip użyłem. Chciałem Wam tylko pokazać graficzną interpretację tego przejścia. Dlatego nie ma tutaj tego skoku, który pokazałem Wam na początku, tylko to przejście jest takie bardziej łagodne. I to by było na tyle.